A co pan pierdoli z krzywo, gdzie krzywo? Sam żeś pan godał, kurwa, żeby wszystko wyrobiać. Powiedziałem chłopakom, żeby kurwa z kawałków pokręcili. Teraz krzywo, kurwa. Tu się wciśnie pianki, kurwa, zaraz Mirkowi powiem. Młody tam polecił, robi gipsu, kurwa, zarzuci się i będzie. Sam żeś się pan, kurwa, yy, chciał szkłem dupę utrzeć. To cóż, inaczej się nie do, kurwa. Ja panu nie wyczaruję, kurwa, O S B. Bo drogie. Zagipsuje się, kurwa, liźnie się finiszem i będzie, kurwa, nikt do tego nie będzie strzelał, panie. No. No, tak. Usłuchaj mnie pan. Zobaczymy na koniec. No, tam siaty trochę mam, kurwa, na firmówce jest, to się powkleję, to będzie trzymać jak kurwysyn. No. Dobra, no.